Z nami Krzysztof Twardowski po udanym rewanżu z Piotrkiem Podłuckim. No tak poza pierwszą, ósmą rundą generalnie wszystko pod twoim dyktandem. No ale tak nawet mam wrażenie, że tak nawet nie dałeś siebie te 100%.
Dzień dobry, witam serdecznie. No tak, no pierwsza runda to była taka, wiadomo, obserwacyjna bardziej. Skupiłem się na tym, żeby wyczuć rywala. No wiadomo, w pierwszej rundzie każdy jest niebezpieczny. Gdzieś tam trzeba było uważać na tą prawą rękę, zwłaszcza prawy góra czy prawy na dół. No starałem się gdzieś zniwelować, no karcić go tą lewą ręką, żeby po prostu odebrać mu chęć do walki. No wiadomo, już tam późniejsze rundy, powiedzmy, bardziej na moją korzyść. No ze względu na to, że jestem takim zawodnikiem, że rozkręcam się jakby z rundy na rundę gdzieś tam. Można to było zaobserwować. No jeśli chodzi o to, czy nie dałem 100% z siebie, <clears throat> no to było to związane z, powiedzmy, z kontuzją, o której nikomu nie powiedziałem. Przed tą walką gdzieś to zachowałem dla siebie. Mianowicie to było naderwanie tam więzadła krzyżowo-biodrowego, przez co sierpy w zasadzie nie tyle nie mogłem ich bić, co po prostu bałem się ich w trakcie walki bić, żeby gdzieś tam nie doznać jakiejś poważniejszej kontuzji pod tym względem. No dlatego to tak wyglądało bardziej zachowawczo, no tą lewą ręką, gdzieś nawet prawej ręki tak dużo nie używałem, dopiero gdzieś później włączyłem.
No właśnie tak chciałem skomentować, że tak w sumie wygrałeś tą walkę lewą ręką, tym jabem i nogami.
Tak, nogami. No przede wszystkim no, chciałem to, co najbardziej trenowaliśmy do tej walki, czyli jakby <clears throat> zwiększyliśmy możliwość pracy nóg. No i przede wszystkim tego lewego jaba, no kiedy wszystko inne zawiedzie, no to ręka lewa, jakby to powiedzieć, startująca zostaje, ustawia tego przeciwnika, można każdą walkę wygrać lewym prostym. Wielki szacunek do Piotrka, wiadomo, natomiast no pokonałem go lewą ręką.
Mam wrażenie, że Piotrek bił te mocniejsze ciosy, ty go jednak kontrolowałeś w tym dystansie, tak? Bo przede wszystkim ty biłeś się w swoim dystansie, on tego dystansu nie czuł. Natomiast brakowało mi ciosów ze złymi intencjami, bo Piotrek akurat bił tak, żeby cię na tyłek posadzić, a ty tego punktowałeś po prostu, dżebowałeś. Ale to wszystko rozumiem, bo tak chciałem do tego nawiązać, do tego co mówiłeś, że to przez tą kontuzję, tak? O to chodziło?
No tak, to było tym wywołane. Nie tyle po prostu nie mogłem bić, co po prostu blokowało mnie to chwilowo. Nie chciałem naderwać tego jeszcze bardziej, czy tam nabawić się, jakby to powiedzieć, takiej niechcianej kontuzji. Wolę odpocząć, przeczekać ten, powiedzmy, te 2 tygodnie odpoczynku, żeby tam się wszystko zregenerowało. No jeśli chodzi o złe intencje, no tak, no Piotrek był gdzieś tam agresywny w pewnych momentach. Próbował wystrzelić takie, <clears throat> powiedzmy, na pusto ciosy. Natomiast no, kontrolowałem to no, w dużej mierze nogami, nad czym pracowałem dużo. Chciałem też, szczerze mówiąc, przeboksować te pełne 8 rund, pokazać się na polskim podwórku, że Twardowski jednak może coś tu zwojować.
I tam w sumie w ósmej rundzie ci tam najmocniejszym ciosem trafił, bo tak ostro ruszył na ciebie w pierwszej, dałem mu pierwszą rundę, a najmocniejszy cios padł w ósmej, ten jego lewy sierpowy. To było poczuć?
Nie odczułem tego ciosu. Szczerze mówiąc, żadnego takiego mocniejszego ciosu nie odczułem. On bardziej wpadał z tymi ciosami, może takim impetem ciała, może to wyglądało tak, że gdzieś to doszło. Natomiast nie zagroziło mi to w żaden sposób.
Dobrze, to teraz zdradzisz mi to, o czym nie do końca chciałeś powiedzieć wczoraj?
No tak, no oficjalnie to już było na wczorajszej wadze opowiedziane, że jestem zawodnikiem MB Promotion.
Jak teraz będzie wyglądała twoja przyszłość? Bo pewnie jakiś tam plan już macie nakreślony. Jest gala we Wrocławiu. Wystąpisz na tej gali?
To już zostawiam promotorom, oni się tym zajmą, natomiast myślę, że będzie kilka, może jeszcze ciekawa walka w tym roku, a w przyszłym roku zobaczymy. Czas pokaże.
Dzięki wielkie.
Dzięki serdecznie, pozdrawiam kibiców, dziękuję za wsparcie, dziękuję za oglądanie, pozdrawiam.